Spróbuj, Tomek. Spróbuj ty pasję życia powiedzieć.
Pasja życia.
Najmilsze wspomnienie to są moje jeszcze takie zabawy dziecinne. Miałem dwie siostry, mam teraz jedną. Jedna chorowała na nowotwora i zmarła. No ale już nie żyje około 9 lat. Chorowała 4 lata. No i właśnie z tą środkową, ona była, Monika miała na imię, ona była ode mnie starsza o rok. A Agnieszka jest starsza ode mnie o 5 lat. No i z tą Moniką właśnie no miałem jakiś taki, ja wiem, zawsze byliśmy tacy zżyci. To znaczy rodzice zawsze, nie wiem, jej powierzali opiekę nade mną. No i właśnie w sumie chyba to najmilej wspominam, jak zawsze wychodziliśmy do 9, do 10 nawet mogliśmy być na podwórku, nigdy rodzice się właśnie o mnie nie bali, wiedzieli, że jestem z nią. To, co ona lubiła robić, nawet z jej koleżankami też lubiłem w sumie przebywać. No i to jest chyba takie beztroskie. No. Pochodzę z Mazur, z Węgorzewa. No i w sumie była to rodzina, no taka jak każda. To znaczy jeszcze w tamtych czasach mój ojciec pił. I to dość sporo, ale jest alkoholikiem. Z tym, że on pił, ale nigdy nie był agresywny ani do nas, do mnie, do moich sióstr, ani do mamy. Raczej zawsze, no to było na odwrót, to znaczy, no mama jakieś tam zawsze, nie wiem, wojny wszczynała to, że pieniędzy nie ma, czy coś takiego. Na nas się to nie odbijało w jakiś taki bezpośredni sposób. No ja na to w sumie uwagi nawet nie zwracałem. Ja byłem jeszcze wtedy, no początki podstawówki to były. Mieszkaliśmy w bloku normalnie, no i w sumie dookoła też rodziny, ja wiem, jakieś tam wypijały. To były, no tak jak mówię, to było w moim wtedy mniemaniu to było naturalne i później właśnie jakoś tak właśnie moja siostra na placu zabaw uderzyła się właśnie w nogę, no i po pewnym czasie wyszło, że to jest nowotwór kości. I w tym okresie jakoś tak nie pamiętam, to znaczy mój ojciec wewnętrznie tak, a i moja rodzina jest rodziną katolicką, zawsze chodziliśmy do kościoła, co niedzielę, każde święto też obchodziliśmy, no tak w gronie rodzinnym i z Bogiem.
A no i mój ojciec właśnie postanowił jakoś tak wewnątrz, że przestaje pić. No i nie przeszedł żadnej terapii, tylko chodził, uczęszczał na grupę AN. Faktycznie przestał pić i nie pije do tej pory, nie pije już chyba 14 lat. I też w tamtym okresie jakoś, to znaczy pożyczył w sumie tam od kolegi jakąś kwotę pieniędzy i założył własną firmę. Po roku no ta firma zaczęła dobrze prosperować. No i w sumie zaczęło się tak jakoś, nie wiem, układać moim rodzicom, ale głównie właśnie w tym okresie skupili się na mojej siostrze, no bo wiadomo, do szpitali musieli jeździć, najwięcej czasu z Moniką jakoś spędzali. I o to w ogóle zupełnie nie byłem zazdrosny, to znaczy jeszcze w tamtym wieku jakoś nie rozumiałem tej choroby mojej siostry. Cieszyłem się, jak przyjeżdżała do domu, po tydzień, po 2 tygodnie jej nie było w domu. To trwało około, ja wiem, 3-4 lat właśnie ta choroba mojej siostry. I w tym wieku, to znaczy to była już czwarta, piąta klasa podstawowa. Zaczęły mi imponować jakieś takie, to znaczy miałem dwóch kolegów starszych o 3 lata od siebie w podstawówce już. Już mieli w ogóle się nie uczyć w szkole, ale się uczyli i zacząłem, no najwięcej czasu z nimi spędzałem. Odzywki do nauczycieli jakieś ordynarne, wychodzenie z lekcji, no takie rzeczy to mi się strasznie podobało właśnie jak oni to robili. W związku z tym, że po prostu no moi rodzice mieli pieniądze, zawsze mi na kanapki dawali do szkoły, robili mi też kanapki, czy na jakiś napój, czy na coś takiego, to te pieniądze zacząłem przeznaczać na papierosy. Zaczęły się pierwsze jakieś, no oczywiście przez ich namowy, ucieczki z lekcji właśnie. Zacząłem no piwo popijać, tanie wina. Pierwszy raz tak poważnie się upiłem w szóstej klasie podstawowej, no, gdzie prawie przytomność straciłem. To była dyskoteka szkolna, właśnie no tanimi takimi trunkami i o wszystkim rodzice się dowiedzieli. Wychowawcy zadzwonili, jakaś nagana była tam też od dyrektora. No ale u mnie w domu było tak, że po prostu od ojca miałem no bardzo mocny rygor. Ojca się strasznie bałem. Może cieleśnie mnie nie bił, także nie wiem, pasem czy coś, tylko no, sporadycznie jakoś dostałem, ale nie po twarzy też. No i w sumie aż takiej kary jakiejś, żebym, nie wiem, żebym popamiętał czy coś, to też nie otrzymałem. Jeszcze w tym okresie, oprócz szkoły, bo mówię o towarzystwie teraz szkolnym, to oprócz poza szkołą zaczęła mnie fascynować jazda na desce. Obejrzałem, pamiętam, po raz pierwszy film Dzieciaki, Kids.
No i właśnie to mi otworzyło właśnie pogląd na ten cały świat, taki właśnie szerokie spodnie, deskorolkowy, co oni robią, jaki mają kontakt z dziewczynami, jak to dziewczynom imponuje. No w tym filmie w sumie to wszystko było ukazane. I w sumie więcej niż zapału do deski, to miałem właśnie siedzenie właśnie w tych miejscówkach i palanie papierosów, picie piwa to było no już standardowe zajęcie i do tego zaczęło się właśnie pojawiać. No pierwsza marihuana i to już od kolegów właśnie no, tak zwanych tych skate'ów. Marihuana utrzymywała się do początków klasy średniej. Koniec podstawówki, początki klasy średniej, pamiętam, Węgorzewo to jest mała mieścina, pamiętam właśnie mało jeszcze ludzi wtedy nawet paliło marihuanę i jakiś czułem się taki w sumie wyjątkowy, że wchodzę do nowej szkoły, do liceum, a jeszcze właśnie byłem znany właśnie z pozycji ojca. No i zacząłem też częstować innych po prostu, nigdy nie sprzedawałem. Z tym, no czułem się jakoś tak, nie wiem, właśnie wyżej nad innymi, że mam, że mogę sobie na takie rzeczy pozwolić, że inni na przykład do mnie przychodzą, żebym im załatwił. I to w sumie, no i szkoła średnia, no to co tu dużo mówić, no to trwała 4 lata, bo chodziłem również do prywatnej ekonomicznej. No i cały czas przez te 4 lata to samo się przewijało. Nauczyciele też notorycznie, nie wiem, jakieś uwagi były sygnały do moich rodziców. Ojciec nie mógł w to uwierzyć, że nie wiem, że zacząłem mieć kontakt z takimi rzeczami. No robili mi testy, ale te testy oszukiwałem. W sumie wszystkim takim tym gwoździem było to, na koniec czwartej klasy właśnie średniej, matura, po prostu no ja byłem załamany, bo nie wyobrażałem sobie, jak ja zdam maturę, ale zdałem na 4 czwórki. No to było święto w sumie u mnie w domu. Ojciec miał mi, pamiętam, w nagrodę kupić radio do samochodu, a w efekcie kupił mi nowy samochód, no, za dość sporą kwotę. No i wtedy już zupełnie mi się w głowie poprzewracało. <clears throat> O egzaminy na studia w ogóle nie musiałem się martwić. Poszedłem od razu do prywatnej szkoły, nawet nie próbowałem podchodzić. Moi rodzice wpadli na to, że lepszym jeszcze rozwiązaniem będzie, że po prostu przez jakiś czas będę mieszkał u Agnieszki, u mojej siostry właśnie. To, że może no, jakoś się wdrążę w te studia, może zmądrzeję. No mieszkałem u Agnieszki i Przez pierwsze, ja wiem, przez pierwsze pół roku studiów faktycznie może się uspokoiłem. Nie znałem ludzi. Warszawa w ogóle z małego miasta, skromny, cichy chłopak, no i faktycznie tak było. No ale kolejne lata, nowi ludzie dochodzili i no mi się tak wydaje, że człowiek, który ma jakieś pewne, nie wiem, zachowania, cechy, no to wyczuwa też w innym. Przyciągają się i no ja w sumie od razu też sobie stworzyłem, ja wiem, taką grupę 10 osób, gdzie znowu stałem się trochę tak jakby takim sponsorem. Przyjeżdżając na studia, no to cały czas właśnie była marihuana. Później już nawet nie pamiętam, kto mnie w sumie poczęstował, ale to było na otrzęsinach chyba mojej szkoły właśnie. Pierwsza impreza właśnie z tymi ludźmi. No i kontakt miałem praktycznie tam ze wszystkim. Od razu i amfetaminę mi dali, i zjadłem parę ekstazy i LSD dostałem. Z tym, że heroiny jeszcze wtedy nie próbowałem. No i oczywiście no, na tamten okres niby się bawiłem no, wspaniale. A i z tego wszystkiego najbardziej mi się spodobała amfetamina. No i wiadomo, na drugi dzień gorsze samopoczucie i no stało się to rutynowe, że po prostu zacząłem kupować po 3, 4 do 5 gramów dziennie. To znaczy nie, no jeszcze wtedy nie aż w takich ilościach, że każde pójście do szkoły wiązało się nie z tym, że pójdę na wykłady, no tylko właśnie szukałem dealera ze szkoły, tych ludzi, którzy mogliby mi załatwić i po pierwszym roku studiów, jak cały rok zaliczyłem w sumie bez żadnej poprawki, znowu rodzice no, byli ze mnie zadowoleni. Dostałem samochód do szkoły, do Warszawy raczej, żebym mógł się poruszać po Warszawie. No i jeżdżąc po Warszawie w sumie, to znaczy no, Bóg nade mną czuwa. Miałem przez ten okres, co brałem narkotyki, miałem 3 poważne wypadki. Jeden w sumie najpoważniejszy to już taki jak to znaczy jeszcze przed leczeniem, ale miałem okres odstawienny, tydzień abstynencji wtedy miałem i zemdlałem po prostu za kierownicą. Wybiłem sobie zęby i wargę miałem zszywaną. Taka granica to była wtedy, jak po prostu z mężem mojej siostry, ze szwagrem, on stawał w jej obronie po prostu, bo wyłudzałem od niej pieniądze. Nie uderzyłem jej nigdy, ale no startowałem do niej z rękami, straszyłem ją. To, co podostawałem, wszystkie rzeczy, nie wiem, jakieś gadżety, komputery, to wszystko posprzedawałem, no bo już w pewnym momencie też rodzice zorientowali się, dawali mi po 10 zł, po 5 zł dziennie. O wiele za mało, nie wystarczały mi takie kwoty. A i musiałem się wyprowadzić po prostu Ona dostała to mieszkanie od ojca i postawiła taki warunek, no albo ona się wyprowadzi, albo ja. Ja się wyprowadziłem do akademika Politechniki Warszawskiej, no ale tam też długo nie pobyłem, bo wyrzucono mnie stamtąd, zdemolowałem podobno, też w nieświadomości. Połączyłem amfetaminę, alkohol i już w tamtym okresie paliłem heroinę. I zdemolowałem podobno toaletę całą. I ten okres, to znaczy 3 dni, pamiętam, nie wychodziłem w ogóle z pokoju, siedziałem od rana do wieczora i wódkę piłem. Ten stan taki po prostu jakiś, no zaczął mnie dopadać, że ani ojciec, ani nikt nie chce ze mną rozmawiać, no to było mi się wydaje takim przełomem. Wtedy sam zadzwoniłem do ojca, tato, pomóż mi ostatni raz i załatwił mi właśnie ośrodek w Piastowie. Detoks w ogóle był dla mnie czymś nowym, bo przed Piastowem to był w sumie mój drugi detoks. W pierwszym ośrodku byłem w Giżycku, w ośrodku alkoholowym, ale tam byłem 2 tygodnie, złamałem abstynencję. I później w Piastowie wyobrażałem sobie no to tak, że ludzie będą chodzić w szlafrokach, pielęgniarki. No, że mogę w sumie jechać, że będą się opiekować, dania, jakieś tabletki będę dostawał, coś takiego. Okazało się w sumie trochę inaczej. Zostałem bardzo miło przyjęty. Naprawdę, kto przychodzi w sumie do ośrodka, tak mi się wydaje, bo później ja też wielu ludzi przyjmowałem. To jest jakiś chyba taki, no nie wiem, czy rytuał, ale no ludzie są bardzo miło przyjęci. No ogólnie ja wiem, no pozytywne zaskoczenie. Aż czegoś takiego, że mnie oświeciło, to nie było, no bo tak samo, to znaczy terapeuci też mówią, że pierwszy raz pójścia do ośrodka jest zawsze najlepszy, bo kolejne razy są no chyba trudniejsze. Ale no to jak ja żyłem, załóżmy właśnie przed ośrodkiem, ta nadopiekuńczość moich rodziców, wszystko miałem po prostu podsunięte pod nos. To, jaką mi tam drogę wskazano, że coś naprawdę ja mogę z siebie dać i ja mogę cokolwiek zrobić sam własnymi siłami, no to to mi tak w sumie dodawało otuchy i sił na kolejne dni. Miałem dwie sytuacje takie w sumie, że chciałem wyjeżdżać z ośrodka, ale też nie byłem nigdy do końca tego pewny, że a rzeczy, które wykonywałem, no to sprzątałem wokół siebie, prałem własną bieliznę, wywiązywałem się z umów, na które po prostu umawiałem się z terapeutą czy z innymi domownikami i no czymś w sumie to było, jakąś karą nałożone, jeżeli się nie wykona, no ale tak jak w życiu i we wcześniejszym życiu własnej sprawy nie umiałem załatwić. Wszystko za mnie, no ojciec jeździł, załatwiał szkołę, jakieś papiery, no taki byłem trochę lewy.
Aktualnie mam bardzo dużo znajomych trzeźwych, właśnie znajomych z ośrodka i znajomych cały czas znajduję sobie nowych, to praca, to znajomi siostry. Aktualnie mam też dziewczynę, jej znajomi. A tak, żebym z tamtego miasta, z Węgorzewa, to nie. Ja zawsze zazdrościłem właśnie rówieśnikom, którzy są właśnie tak jakby z ulicy, że oni nie mają nad sobą kontroli, jakichś dozorów takich, opieki, że do nich rodzice nie dzwonią, nie martwią się, nie pytają się, o której wrócą. Tego mi brakowało po prostu. No i robiłem wszystko właśnie na przekór. No a teraz na przykład ja potrafię do mamy usiąść i patrząc jej w oczy powiedzieć: mamo, kocham cię. No właśnie, czy tak, no takie zwyczajne gesty, gdzie ona mówi, że nieraz jak jej coś napiszę miłego w SMS-ie, to siedzi i płacze. No przez ten okres leczenia, przez ten rok, ponad rok, no w sumie to jest zamknięcie. No dużo się myśli i o swojej byłej dziewczynie i właśnie no najwięcej się myśli w sumie o rodzinie. Ja przynajmniej myślałem o rodzinie i kurczę, no i z każdym dniem trzeźwości nie przychodziły do mnie jakieś te złe chwile, co matka do mnie, nie wiem, na mnie krzyczała czy coś takiego, tylko zaczęły do mnie jakoś tak docierać, że po coś ona to robiła, że czy to telefonowanie, czy płacz, czy no cokolwiek innego, to było po coś. I też powiem, że no nie, ja tak sam do tego też nie doszedłem. No mnie bardzo dużo też ukierunkowali w sumie no terapeuci, że każdy jest przez kogoś właśnie narodzony i każdy rodzic chce dla swojego dziecka no, w jakiś sposób no, jak najlepszej przyszłości, a nie wiem, załóżmy mają po 40 lat i to, czy im to wychodzi. Oni kiedyś żyli sobie tak, oni się do czegoś dorobili, oni doszli, oni mają swoją rodzinę, jakieś wartości i oni chcieli to przekazać po prostu swojemu pokoleniu. A czy im to po prostu wychodzi jakoś tak, czy nie, to już w sumie jest... Raczej oni to nieświadomie, jeżeli ja odczuwałem, że mi ojciec krzywdę wyrządza, że on mnie nie rozumie, czy coś tam takiego, to no zdałem sobie z tego sprawę, że oni to po prostu jakoś nieświadomie robili. Tyle mnie ten ośrodek właśnie nauczył, że jestem już dorosły i to ja powinienem już, jeżeli chcę, się zmieniać wobec nich, a nie oni już wobec mnie. No, że po prostu ja powinienem właśnie im zaczynać właśnie pomagać tym słowem dobrym jakimś, no swoim zachowaniem, a nie żeby od nich jeszcze czegoś wymagać, że macie mnie zrozumieć czy coś takiego. Ja zaczynam brać życie w swoje ręce.
Uczucia mam do ojca takie, że ja swojego ojca bardzo kocham, z tym, że mam taki kontakt, czuję do niego respekt. Na przykład ja do niego zadzwonię raz na 2 tygodnie, zapytam się: tato, co słychać, i jest to krótka rozmowa, ale jakoś tak ja czuję, że mu to wystarczy i mi to wystarczy. I on się dopytuje też mamy, a na przykład do mamy no piszę codziennie, zadzwonimy tam raz na 2-3 dni, porozmawiamy, mówię: pozdrów tatę. Ale to nie jest coś takiego, że ja mam do ojca swojego jakiś taki respekt. Nie, że się go boję czy coś takiego, tylko no, mój ojciec jest dla mnie wzorem. Jeżeli mam obrazek nad sobą, gdzieś zasypiam, a wisi obrazek, to klękam i się modlę. Bo no, nie zawsze jakoś właśnie wiem, że mógłbym, no ale to jest też z mojej strony, ale się spowiadam. Ja czuję, że miał i to dużą rolę. Znaczy, no w tym ośrodku, co byłem, to tak jak mówię, dzień był wypełniony od A do Z, od wstania do snu, ale też zawsze co niedzielę uczęszczaliśmy na msze święte do kościoła. No i ta godzina to no, z mojej strony to nie była, nie wiem, przegadana czy pusta. No faktycznie się modliłem. A tak jak wracaliśmy, to tak jak już wcześniej powiedziałem, no to nie zawsze znajdowałem po prostu jakoś, no myślami nieraz po prostu zapominałem. Bardzo wierzę w to, że w tych poszczególnych przypadkach, jak wyszedłem z tych wypadków samochodowych, no prawie nietknięty. No i głównym takim tym, że mnie Bóg pokierował, że mi palec podał, to jest to, że trafiłem do ośrodka w Piastowie. A przez ludzi, którzy tam pracują, tak powybierał ludzi, że naprawdę umieją pomóc. Zrozumieć samego siebie, spojrzeć jakoś. Marzeń jako takich nie mam aż takich. Jestem dość krótko w sumie, no w trzeźwości właśnie jestem trzeźwy ponad rok i 6 miesięcy. Po skończeniu terapii jestem 6 miesięcy.
I na razie cieszę się tym, no w sumie co mi świat jakoś teraz daje, no tym, że jestem trzeźwy, że wcześniej właśnie nie pracowałem nigdy. No nie wyobrażałem sobie, że gdzieś będę pracował czy coś takiego. Teraz pracuję i wychodzi mi to w sumie no całkiem nieźle. No jestem z tego bardzo zadowolony. W ogóle zmieniło się we mnie jakieś takie podejście do... Kiedyś byłem zawsze taki sceptyczny, a nie wyjdzie mi, nie dam rady, dlaczego? W ogóle nie podejmowałem się czegoś. Teraz mam zupełnie inaczej. Będę kontynuował studia i no i to jest na ten czas. Ale też ta praca, w której pracuję, nie wiążę z nią... Nie stoję tak, że a już do końca życia czy coś takiego, tylko no właśnie chcę zacząć studiować. Studia mi też w tym pomogą, ten kierunek, na który idę, żeby coś dalej robić. Może w banku chciałbym później zacząć pracować. Te moje mechanizmy, a no to ostatnio miałem związane z tym, że związałem się z jedną dziewczyną i no nie odpowiadał mi ten związek, chciałem się z nią rozstać i no i tu zobaczyłem, że jakieś może to mi dla mnie, nie wiem, zagrożenie, może być dla mnie zagrożeniem, że na przykład zanim bym się wyprowadził z Anielina, brakowałoby mi ludzi i terapeutów, po prostu gdybym, nie wiem, rozstał się z nią sam, gdybym był, to no nie wiedziałbym, jak się czuję, czy coś takiego i może bym w coś chciał uciec. No i to są w sumie takie... No teraz jeszcze dopóki mam okazję, no to w sumie z każdą jakąś pierdołą taką, co mogę, to idę do terapeuty i też no i też nie selekcjonuję jakoś terapeutów, że strasznie się bałem przejścia z Piastowa do Anielina, bo Piastów to jest o wiele mniejszy ośrodeczek. Tam, no wszyscy, no jak w domu w sumie, <clears throat> każdy każdego znał. No a w tym Anielinie, no to tak, no ale też jest bardzo fajnie.
Every day I wake up on the road, wake up, 17, stopping short, going back, back nowhere, far from the happy land, happy land, happy land, away from happy land, happy land, happy land.
Life is a tough road. You can blow it <laughs> or you can win. Be a man or useless plant. So get up to be a happy man, happy man, happy man. Away from happy land. Happy man, happy man. Life is a tough road. You can blow it <laughs> or you can win. Be a man or useless plant. So get up to be a happy man, happy man, happy man. Away from happy land. Happy man, happy man. So come on, man, get up and round. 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 So come on, man, get up and round.
Nazywamy się Prosta Sprawa. Gramy w trio w składzie Waldemar Bieniak, wokal, gitara.
Tomasz Bielecki, organki.
Arkadiusz Dolski, gitara.
Zawsze miałem to pragnienie, by grać, by śpiewać. I widzę, że naprawdę z biegiem czasu jest to jakiś dar od Boga, że mogę to czynić i mogę to czynić po wielu latach, wielu rozmyślaniach. Czując, że chciałbym śpiewać, oddając chwałę Bogu za dar życia, za dar mojego małżeństwa, za to, czym Bóg mnie obdarzył, że wyrwał mnie również z wieloletniej niewoli narkotyków. Cały czas ratuje moje życie.
Na pytanie, za co jestem wdzięczny, myślę, że tutaj Panu Bogu przede wszystkim za to, że moje życie od 10 lat ma sens, a wcześniej go nie miało. Kiedyś doświadczyłem niewoli alkoholizmu i myślałem, że po prostu, że nie ma wyjścia na tym świecie, w żaden sposób nie można się jakby na nowo narodzić. I powiem wam szczerze, że gdy spotkałem Jezusa Chrystusa w Kościele katolickim, jakby otrzymałem wszystko na nowo. Również i granie, bo ja wcześniej grałem, a teraz gram jeszcze jakby z większym zapałem. Dziękuję.
Nazywam się Tomasz Bielecki i jestem wdzięczny Bogu za to, że żyję jak żyję i że nie jestem potępiany przez Niego, a moja historia spotkania się z Nim trwa. Ale generalnie dziękuję Mu za to, że wbrew opiniom wszystkich ludzi, którzy do czasu nawrócenia stricte wierzących mnie spotykali, zawsze mnie nim straszyli i zrobili z niego diabła. A akceptuję mu takim, jakim jesteś i żeby tutaj nie ściemniać, że jestem święty, to nie jestem, ale że właśnie w tej sytuacji odnajduję Jego miłosierdzie, że nie jestem potępiony i z każdym dniem mogę tak naprawdę się nawrócić. No i tyle mam do powiedzenia. Dzięki.